Witaj, kryzysie energetyczny, żegnaj zmiano czasu. Po co zmieniamy czas każdej zimy, potem każdej wiosny? Chodzimy niewyspani, a nie ma z tego żadnej oszczędności energii. Kryzys energetyczny to chyba najlepsza okazja, żeby w końcu usunąć ten relikt. To kolejny Energy Drink, zapraszam, Wojciech Jakóbik. Jak co tydzień porozmawiam z Państwem o sprawie ważnej w energetyce, która zostanie przeze mnie skomentowana w sposób w miarę prosty. Tym razem pada na zmianę czasu. Ten Energy Drink zostanie poświęcony zmianie czasu. Nagrywam go specjalnie dla Państwa, specjalnie w odpowiedzi na liczne apele na YouTubie z pomocą gimbala. Mam takiego gimbala, pomaga mi się tutaj nagrywać, dlatego wróciłem na mój ulubiony fotel, korzystając z faktu, że jestem sam w domu, bo moje potomstwo uciekło na zewnątrz i bardzo dobrze mogę z tego względu poświęcić kilka słów sprawie zmiany czasu. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Zmiana czasu to przesunięcie godziny na zegarku do przodu albo do tyłu, w zależności od tego, czy przechodzimy z czasu letniego na zimowy, czyli kiedy przesuwamy tę wskazówkę do tyłu i śpimy sobie godzinę dłużej, ale godzinę dłużej idziemy się też kłaść spać. Czy też przechodzimy z czasu zimowego na letni, kiedy wskazówkę przesuwamy do przodu i wstajemy godzinę wcześniej, co widać, co odczuwamy wszyscy boleśnie, spotykając się na przykład w pracy albo po południu, wracając do domu, żeby odespać tę utraconą godzinę. W przeszłości, kiedy kilkaset lat temu została zaproponowana zmiana czasu przez swoją drogą Benjamina Franklina, chodziło o oszczędność świec. Wówczas światło sztuczne, z którego mogli korzystać ludzie, pochodziło ze świec. No i zmiana czasu pozwalała zaoszczędzić ich zużycie przez to, że rano było dłużej jasno zimą i nie trzeba było tak dużo świec palić. No ale po tych kilkuset latach doszło do kilku drobnych zmian, jak na przykład elektryfikacja, jak na przykład zastosowanie sztucznego światła w miejscach pracy, niezależnie od tego, jaką mamy porę roku, przez to, że praca odbywa się w sztywnych godzinach, biurowce są oświetlone nawet kiedy mamy upał na zewnątrz, itp. Itd. Obecnie zmiana czasu nie ma sensu. Co do tego właściwie jest konsensus polityczny w Polsce.
Swego czasu Polskie Stronnictwo Ludowe wyszło z inicjatywą zmiany czasu i jest to dużo lepszy dorobek PSL-u niż na przykład renegocjacja kontraktu jamalskiego w czasach pana premiera Waldemara Pawlaka, ale niestety nie doszło do rozstrzygnięcia. Na poziomie Unii Europejskiej także trwały dyskusje o tym, jak zmienić zmianę czasu, czy ją zostawić, czy nie. Rozstrzygnięcie stanowi, że to państwa członkowskie mogą zdecydować, co zrobić ze zmianą czasu. Ponieważ nasze państwo członkowskie, czyli Polska, nie podjęła decyzji w tej sprawie, to jeszcze w 2022-2023 roku będziemy zmieniać czas i zobaczymy, co będzie dalej. Kryzys energetyczny, w którym należy szukać realnych oszczędności zużycia energii i ciepła, to wspaniała okazja, aby usunąć fałszywe sposoby na oszczędzanie energii, bo zmiana czasu tych oszczędności już nie daje. Nie jest usuwana tylko dlatego, że tak jest łatwiej, że wszyscy się przyzwyczailiśmy, że są jakieś problemy biurokratyczne wynikające z ewentualnej potrzeby zmiany systemu, ale nie ma racjonalnego argumentu za utrzymaniem zmiany czasu. Niestety z 29 na 30 października 2022 roku znów będziemy musieli przesuwać wskazówki, no bo nie ma wyjścia, ale może udałoby się przekonać rządzących w Polsce, rządzących w krajach Unii Europejskiej, że jednak czas usunąć ten relikt. Jestem jak najbardziej za, a gdybyśmy mieli zmieniać czas już na zawsze w jedną stronę, to który czas by Państwo sobie zostawili? Czas zimowy? Czas letni? Dlaczego? Zapraszam do dyskusji na ten temat w komentarzach, a w tym Energy Drinku to wszystko. Zapraszam na kolejny w przyszłym tygodniu.